Druga zasada dynamiki Newtona, bryła sztywna. A zadanie teraz mamy z pralką. I treść zadania jest następująca. Pusty bęben pralki automatycznej o momencie bezwładności 2 kg razy metr kwadrat wiruje ze stałą prędkością kątową, wykonując 850 obrotów na minutę. Po wyłączeniu silnika bęben pralki zatrzymuje się po 21 sekundach. Mamy obliczyć moment sił tarcia powodujący zatrzymanie bębna pralki. Mamy założyć, że siła tarcia ma stałą wartość. Więc tutaj ta informacja o ilościach obrotów na minutę możemy potraktować jako częstotliwość, bo częstotliwość jest to ilość obrotów na sekundę, więc jeżeli sobie przeliczymy, czyli podzielimy tą wartość na 60, ja tutaj nie dzieliłam, żeby już na starcie nie zaokrąglać wyników i nie powodować potem błędów w zaokrąglaniu, to napisałam w tej postaci, w postaci ułamka, tą ilość herców, ale tutaj jak sobie podzielimy na 60, no to będziemy mieć ilość obrotów na sekundę, czyli częstotliwość. Więc możemy zrobić w ten sposób, albo możemy też użyć dwóch danych, czyli napisać ilość obrotów jako n w danych 850 i czas jako, że to będzie minuta. I zamiast częstotliwości we wzorze po prostu napisać wzór na tą częstotliwość, czyli n na t. Tak akurat jest zrobione w tym zadaniu, jeżeli chodzi o to, gdybyście się sugerowali rozwiązaniami z tyłu książki, bo we wzorze końcowym tam są dane, we wzorze końcowym jest ilość obrotów i jest też ten czas, ale równie dobrze możemy tą informację potraktować jako częstotliwość i to jest też poprawnie, ponieważ no jest to to samo. Ilość obrotów na minutę to jest też częstotliwość, jeżeli przeliczymy na sekundę. Więc możemy na dwa sposoby potraktować te dane w tym zadaniu. No i zadanie jest, jeżeli chodzi o stopień trudności, dosyć proste, bo jest bardzo podobne do takich, jak robiliśmy w kinematyce ruchu obrotowego. Mamy tu policzyć moment sił tarcia, bo jak wynika z treści zadania, tutaj na początku ten bęben obracał się i jest nawet podana, nie jest podana prędkość kątowa, ale mamy ilość obrotów na minutę, czyli częstotliwość, więc jeżeli jest określona ta ilość obrotów częstotliwością, to znaczy, że ona jest stała, czyli że ta pralka, że bęben tej pralki najpierw obraca się ruchem jednostajnym ze stałą prędkością kątową, skoro ktoś określił tą ilość obrotów na minutę.
Jeżeli ta prędkość kątowa jest stała, to wówczas liczymy ją ze wzoru, że omega to jest 2πf albo 2π na okres. A że tutaj mamy w danych częstotliwość podaną, to możemy użyć wzoru 2πf, żeby mieć tą prędkość kątową, początkową tej pralki. I wiemy, że tutaj mamy ruch jednostajnie opóźniony. I skoro jest szukany moment sił tarcia, to wiemy, że jest to zadanie z dynamiki ruchu obrotowego, więc patrzymy, jakie siły działają, więc działa siła tarcia. Czy ta siła ma moment? No na pewno ma, skoro ten moment mamy policzyć, to tutaj nie analizujemy dokładnie, czy ta siła tarcia ma moment, czy nie ma, bo po prostu to jest szukana w tym zadaniu. Więc piszemy wzór na ten moment siły tarcia. Ogólnie wzór na moment tej siły, ponieważ moment jest tylko jeden, więc nie będzie to wzór na moment wypadkowy. Piszemy moment po prostu dla jednej siły, że to jest iloczyn przyspieszenia kątowego i momentu bezwładności. I teraz, gdybyśmy chcieli policzyć już z tego wzoru ten moment tej siły tarcia, no to powinniśmy mieć przyspieszenie kątowe i moment bezwładności. Moment bezwładności jest, więc brakuje nam przyspieszenia kątowego. Wiemy, że wzór na przyspieszenie kątowe to jest zmiana prędkości kątowej w czasie, a że tutaj prędkość kątowa początkowa ma jakąś wartość, bo ten bęben pralki obraca się na początku tego ruchu, a prędkość kątowa końcowa można sobie też zapisać w danych, że jest 0. Stąd zmiana prędkości kątowej będzie równa tej prędkości kątowej początkowej ze względu na zerową wartość tej końcowej. No i w ten sposób rozpisujemy sobie wzór na przyspieszenie kątowe. Następnie, skoro nie mamy prędkości kątowej początkowej, to zastępujemy ją tym wzorem, ponieważ jest podana częstotliwość obrotów. No i mamy wzór końcowy na moment siły tarcia. Tutaj, jeżeli jest to dla Was zadanie nie do końca zrozumiałe, to polecam przerobić zadanie od początku bryły. Tutaj, jeżeli traficie jakoś tak losowo na jakieś zadanie na YouTubie, jak tłumaczę, no to myślę, że to tłumaczenie może wydać Wam się niezbyt jasne i trafne zawsze. No z tego względu, że jest to zadanie już z końcowego tematu z bryły sztywnej, bo bryła sztywna to jest chyba 6 tematów w nowej erze i tych tematów jest sporo, które trzeba przerobić, żeby dojść do dynamiki ruchu obrotowego, a jest to jeden z ostatnich tematów, które się przerabia z bryły. Więc jeżeli trafiliście dopiero na końcowy temat, a nie przejrzeliście, nie przypomnieliście sobie podstaw, no to może coś tutaj być jak najbardziej niejasne, bo ja nie tłumaczę w każdego zadania od całkowitych podstaw, no żeby dobrze zrozumieć, co się dzieje. Jeżeli jest coś niejasne, to najlepiej od początku przejść sobie całą playlistę Bryła sztywna albo wszystkie zadania z danego podręcznika czy zbioru po kolei, to wtedy myślę, że wszystko Wam się rozjaśni. No i jeszcze na koniec podstawiamy dane z treści zadania i obliczamy ten moment siły tarcia i on wychodzi w przybliżeniu 8,5 Nm.